Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kulturalnych kropka p l. Anna Karna.
I Radek Brzuska. Dziś zabierzemy Państwa w kulturalną podróż po całym świecie. Będzie sporo muzyki i to właśnie od muzyki zaczniemy dzisiejszy program.
Tak, niech no tylko zakwitną jabłonie.
Świat nie jest taki zły, świat nie jest wcale mdły, niech no tylko zakwitną jabłonie. To i milion z nieba kapnie i dziewczyna kocha łapie jabłonie, kwitnące jabłonie. Wszystkim manna pada z nieba, ludzie mają co potrzeba, darmo światło gaz, lokaje. Śpią od rana do wieczora, czasem drepczą do kościoła i nocą zmęczeni śpiewają. Świat nie jest taki zły, świat nie jest taki mdły, niech no tylko zakwitną jabłonie. Babcie wnuczkom bajki klecą, złote zęby z nieba lecą, jabłonie, kwitnące jabłonie. Oto chmurka na niebiesie, zgadujemy, co nam niesie, biały śnieg czy srebrne złotówki. Wszyscy klniemy, toż to skandal, dzisiaj z nieba wstyd i granda lecą gorące parówki.
Niech no tylko zakwitną jabłonie, czyli świat nie jest taki zły. Piosenka, którą z pewnością wielu z Państwa doskonale zna. I nie moglibyśmy mówić o tej piosence i jej sobie podśpiewywać, gdyby w naszym studiu nie było pani Haliny Kunickiej. Dzień dobry.
Moglibyście, zawsze można mówić o tym, że niech zakwitną jabłonie.
Znaczy moglibyśmy, ale z, przy, ale z przyjemnością mówimy o tym w pani towarzystwie. Dzień dobry.
A tak, witam.
Setki piosenek za, za panią, wiele hitów, ale pani mąż powiedział, pan Lucjan Kydryński, że przeboje zwykle mają krótki żywot, ale są i takie, które mogą przetrwać dziesięciolecia. Pani ma wiele <laughs> takich utworów na swoim koncie, ale ja wiem, że wśród nich są takie, które pani chętnie śpiewa i takie, których już w ogóle pani nie śpiewa.
Tak?
Na przykład orkiestry dęte.
To jest normalne.
Dlaczego już nie?
No po prostu jakoś nie. Ja, ja nawet dla mnie to było wielkie zdziwienie, że ta piosenka stała się takim przebojem i, i w sumie bardzo mi jest smutno, że stała się takim moim takim jakimś znakiem rozpoznawczym. Ja zaśpiewałam tak niezliczone ilości piosenek. Nie wszystkie stały się przebojami. Bardzo dużo było naprawdę wspaniałych, cudownych piosenek i poetyckich, i muzycznie świetnych. One nigdy nie były przebojami, a ja zostałam nagle y, A Kunicka Halina, a to ta, co śpiewała orkiestry dęte. No to mnie złości, no.
Ale nie domaga się publiczność tej piosenki tak kochanej?
Domaga się. I ja na przykład wciąż występuję i śpiewam, w, mam recitale, jeżdżę i, i, i spotykam się z publicznością i nie śpiewam tej piosenki w programie. Natomiast publiczność domaga się i ja mówię, to państwo zaśpiewacie sami, beze mnie. I stoję sobie na estradzie i słucham, a oni śpiewają, znają od A do Z całe, y, całą piosenkę.
A ludzie śpiewają. I nie cieszy pani to? Cały czas panią to frustruje?
No w sumie, w sumie to już jest zabawa, to już jest zabawa, jak, jak rzeczywiście stoję, już jest koniec programu, już właściwie powinnam być gdzieś tam za kulisami i nagle y, cała sala i ta publiczność śpiewa te orkiestry.
Te orkiestry dęte.
No.
Ale Ania wspomniała o panu Lucjanie Kydryńskim, a podobno taka zapowiedź y, pani występów, która często padała z jego ust i którą pani uwielbiała, to, to zapowiedź, która pojawia się w książce i brzmi, że gdyby śpiewała oczyma,
Byłaby Marią Meneghini Callas.
tak jest.
A. E, to było jedno z wielu, jedna z wielu zapowiedzi. Pan mówi, czy uwielbiałam. Wszystkie zapowiedzi, które Lucjan prezentował i zapowiedział, zapowiadał mnie, zawsze lubiłam, zawsze akceptowałam. Nigdy nie było czegoś takiego, że coś powiedział, a nie, wiesz co, nie mów w ten sposób. Miałam tak totalne zaufanie, że nie skrzywdzi mnie zapowiedzią. A niejednokrotnie w życiu zdarzało mi się, że osoby prowadzące mm, niekoniecznie pomagały w momencie wejścia na estradę. Różnie bywało. No ale to jest osobna historia, można byłoby godzinami opowiadać o moich jakichś bliskich i, i wspaniałych i cudownych, wielkich kontaktach i za, z Lucjanem.
No dużo, dużo tych historii jest w samej książce.
Ale tak, to prawda. I to jest też historia wielkiej miłości, e, wspaniałego związku. Ale też e, opowiada pani, co być może dla naszych widzów szczególnie ważne, o wzruszających spotkaniach z Polakami mieszkającymi za granicą. A to właśnie oni w tej chwili głównie nas e, oglądają. Dlaczego te spotkania były dla pani takie wyjątkowe?
To były bardzo różne spotkania, dlatego że zaczynało się pierwsze takie wyjazdy, to były wtedy, kiedy istniała jeszcze żelazna kurtyna, kiedy myśmy wyjeżdżali gdzieś tam do Ameryki czy do Anglii, do Anglii, ale do Ameryki zwłaszcza, gdzie ta Polonia, ta publiczność nie miała żadnej szansy na przy, przy, przyjechanie do Polski, na kontakt z Polską i z Polakami. My byliśmy właściwie jedynymi osobami, które przynosiły Przylatywaliśmy właściwie z całą ich młodością, z ich tęsknotą, nostalgią za Polską. I to była dla nich naprawdę, z tego co pamiętam i co naprawdę niezwykle mnie wzruszało, wielkie przeżycie dla nich i dla nas oczywiście też, bardzo wielkie.
I w tej książce, w tym bardzo szczerym wywiadzie, kilka razy jest pani pytana o to, no dobrze, a czy, czy nie zaświtała tam w głowie taka myśl, żeby zostać, żeby zostać w tych kolorowych rejonach świata i nie wracać do szarej Polski? A pani za każdym razem konsekwentnie odpowiadała nie.
<laughs> No, no bo to jest moje miejsce. Było, jest i będzie. I taka jest prawda. Krótko odpowiadam na to, bo nie ma co się rozwodzić. Tak jest, to jest moje miejsce. Tu właśnie.
Pani miejscem jest także scena, która na parę lat przestała istnieć w pani życiu. Było takie siedem lat przerwy. Trudno było wrócić?
Bardzo, bardzo trudno. Może przybliżę to, o czym mówimy. Nie śpiewałam po prostu dlatego, że bardzo, yy, bardzo ciężko chorował mąż i przez cały czas tej jego choroby nie występowałam. A później, yy, kiedy już go nie było, yy, w pewnym momencie, po jakimś czasie pomyślałam, że, że muszę coś ze sobą zrobić i że, że muszę, że muszę jeszcze żyć, bo najzwyczajniej w świecie. I wróciłam do śpiewania, wróciłam do estrady i, i szczęśliwa jestem, że tak się stało i myślę, że to gdzieś tam z góry jego palec był i, i dzięki temu ja właśnie do tego śpiewania powróciłam.
Myślę, że ciekawe są też te wątki rozmowy, w których opowiada pani o tym, jak, jak zmieniał się, nazwijmy to show biznes. Nie wiem, czy show biznesem można nazwać to, co działo się w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, bo to nie było jeszcze tak bardzo skomercjalizowane.
Manufaktura, to nie był <laughs> biznes. To był...
Właśnie, fenomenalna jest historia o tym, jak wyglądał proces wydawania płyt, na które trzeba było czekać strasznie długo, a problemy były bardzo prozaiczne.
Tak. Takie powiedzonko było dziś nagrane za rok na antenie, bo rzeczywiście zawsze to mówiliśmy, bo w momencie, kiedy człowiek już nagrał jakąś piosenkę, to zanim ona się ukazała, zanim była dostępna dla publiczności, to trwało, trwało, trwało nieskończenie, bo to wspominam <laughs> z rozrzewnieniem, że kiedyś już zrozpaczona zadzwoniłam do, do tej produkcji i pytam, co się dzieje, co się dzieje z tą płytą. No płyta gotowa, okładka gotowa, ale nie ma nikogo, kto by wkładał tę płytę w tę okładkę. No, <laughs> dlatego jest opóźnienie paromiesięczne.
A propos piosenek, czy ktoś kiedyś policzył, ile pani w życiu zaśpiewała piosenek?
Nikt nie policzył, ja też nie I nie zamierzam.
Ale mniej więcej wiadomo, ile egzemplarzy płyt się sprzedało. I to jest taka liczba, której mógłby pozazdrościć każdy współczesny artysta, bo to są miliony egzemplarzy płyt, które rozeszły się po całym kraju i nie tylko.
A nie, no miliony przesada, nie, no błagam, nie.
Nie, bo to jest ponad milion. Ponad milion.
Ile?
Ponad milion. Ma pani na koncie kilka złotych płyt yy, i kiedyś było trochę więcej.
No, no, no tak, no dobrze, no tak, no ale przecież tyle lat śpiewam, to musiało się tak stać w końcu. <laughs>
To, to są naprawdę imponujące liczby, więc zdaję sobie sprawę, że tych osób do wkładania płyt do, do okładek trzeba było co najmniej kilka, żeby tych kilkadziesiąt tysięcy egzemplarzy umieścić w środku.
Ja się z tego cieszę tylko. No tak, tak.
Jest taka piosenka, którą chcielibyśmy zakończyć naszą rozmowę. Piosenka Pani, wykonywa, która, wykonywała Pani tę piosenkę wspólnie z mężem. Czy to był jedyny taki raz, kiedy wspólnie Państwo zaśpiewali na scenie?
Nie, dlatego że ta piosenka została napisana zresztą przez Agnieszkę Osiecką tekst i Leszka Bogdanowicza do specjalnego takiego programu w sali kongresowej, gdzie występowały pary małżeńskie. I między innymi my byliśmy jedną z tych par małżeńskich. Wtedy zaśpiewaliśmy po raz pierwszy tę piosenkę, a potem powtórzyliśmy w Opolu. Lucjan umierał ze strachu. To było dla niego wielkie przeżycie, bo nigdy w życiu nie, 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 nigdy nie, nie próbował śpiewać. No ale bardzo, bardzo się podobała i ludzie u, u, uwielbiali to.
A pozwalała pani panu Lucjanowi śpiewać?
Oczywiście, no ja mu pozwalałam na wszystko.
To było dozwolone w domu. Bo mi Ania nie pozwala. Co prawda nie jesteśmy małżeństwem, ale...
Nie, pozwalam, pozwalam, ale wolę, żeby śpiewali goście zwykle, przynajmniej u nas w studiu. Polecamy Państwu bardzo serdecznie książkę, o której dzisiaj rozmawiamy. Za cztery dni premiera. Fantastyczna historia i życia artystycznego, i życia prywatnego,
I show biznesowego.
i show biznesowego, a my dzisiejszą rozmowę kończymy balladą o dobrej żonie. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Gdy pachnie już Maciejka i noc zarzuca sieć.
Jak dobrze główkę swej dziewczyny przy swojej głowie mieć.
I wszyscy przyjaciele, koledzy, bracia żon gadają po kościele. Ale sobie, ale sobie, ale sobie, ale sobie dobrą żonę wziął. Gdy żabi chór nam śpiewa i świerszcz zaczyna grać.
Jak dobrze obok swej dziewczyny do rana słodko spać.
I wszyscy przyjaciele, i brat, i swat, i teść gadają po kościele. Jak to dobrze, jak to dobrze, jak to dobrze, no jak to dobrze taką żonę mieć.
Agnieszka